Gościem Polski Rolnej jest po raz kolejny prezes Jarosław Malczewski, ekspert, znawca rynku krajowego, jak i światowego, mleka i jego przetworów oraz praktyk, bo kieruje Polską Grupą Mleczarską. Pierwsze pytanie i podstawowe. Jakie są aktualnie tendencje na rynku mleka w Polsce? Od Polski zacznijmy.
Rynek mleka od strony podażowej, a więc produkcji mleka, już jest poza kulminacyjnym punktem w sezonowości, ponieważ punkt ten kulminacyjny przypada na pierwszą połowę czerwca. Po tym okresie produkcja mleka sezonowo zaczyna zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej spadać. Przekłada się to na spadek parametrów tłuszczowo-białkowych zarówno w mleku w sensie ilości, jak i wartości. Otóż jeśli chodzi o ilości, one już zaczynają spadać. Natomiast przeciętnie w Unii Europejskiej produkcja w pierwszym kwartale w stosunku do pierwszego kwartału roku poprzedniego spadła o blisko 3% i ten spadek jest pogłębiony jeszcze w czerwcu. W maju wprawdzie tego nie widać, dlatego że maj w Polsce był miesiącem rekordowym i produkcja mleka była wyższa w stosunku do roku poprzedniego. Natomiast operujemy na rynku wspólnotowym i tylko w takim kontekście należy rozpatrywać podaż mleka surowego. Jeśli chodzi o zmiany cenowe, one są widoczne w cenie mleka przerzutowego, które w tygodniu świątecznym, a więc w tygodniu bieżącym, kiedy mamy Boże Ciało, osiągnęły już poziom około 2 zł za 1 litr. Natomiast w przyszłym tygodniu szacunkowa cena mleka przerzutowego osiągnie już wartość 2 zł i 10 groszy. Dzieje się to za sprawą wzrostu wartości tłuszczu mlecznego. Podrożała zarówno śmietana przerzutowa, jak i masło. Aktualna cena masła to 31 zł 50 groszy do 32 zł za 1 kg. Natomiast
Cena śmietany przerzutowej.
około 360 do 370 za jednostkę kalkulacyjną, a więc niejednokrotnie mleczarnie będą odsprzedawać śmietanę przerzutową zamiast samodzielnie sprzedawać masło, dlatego że tu dochodzi jeszcze koszt produkcji masła, uformowania, konfekcjonowania, natomiast sprzedaż gotowej śmietany wydaje się być jakimś lepszym rozwiązaniem, w szczególności dla mniejszych firm, które nie spieniężają tak dobrze tłuszczu mlecznego.
Ale sery trzymają się słabo. Rzadko kiedy 19, 19,50 to jest maksymalna granica goudy, tak? Nadal.
Tak, cały czas zarówno w Unii Europejskiej, jak i w Polsce, ale i na świecie mamy do czynienia z zapasami magazynowymi serów, a więc ceny serów są wciąż na niskim poziomie. Cena sera Gouda w ubiegłym tygodniu była w widełkach od 18 zł 50 groszy do 19 zł za 1 kg. Przy czym należy wskazać, że najtańszy ser w sensie standardu, a więc ser cheddar, jest w Stanach Zjednoczonych. Te ceny są jeszcze niższe, a więc trend ten dotyczący niskich cen serów twardych no właściwie ma charakter już ogólnoświatowy, dlatego że i w Nowej Zelandii, i w Stanach Zjednoczonych, i w Unii Europejskiej ceny serów twardych są wciąż na niskim poziomie.
Wracając do Stanów Zjednoczonych, to prezydent Trump jakby nas usłuchał naszego wywiadu przez kilku miesięcy, kiedy mówiliśmy, że amerykańskie mleczarstwo może mieć kłopoty poprzez deportację pracowników, czyli migrantów, którzy stanowią gro siły roboczej na farmach mlecznych w Stanach Zjednoczonych, i wydał zakaz, aby łapać migrantów z farm i z hoteli.
To prawda, no to jest widoczne w szczególności w Kalifornii. Kalifornia produkuje jako jeden stan o 25% więcej mleka niż Polska. I jeśli chodzi o zatrudnienie obcokrajowców na fermach mleczarskich, to jest nawet 85%. To są imigranci, a więc masowe deportacje będą choćby, posługując się przykładem stanu Kalifornia, no miały istotny wpływ na opłacalność produkcji mleka w Stanach Zjednoczonych, dlatego że Stany Zjednoczone będą zmagały się z niedoborem pracowników niezbędnych przy produkcji mleka, a więc no to się już w tej chwili dzieje.
Prezydent Trump powiedział, że dotyczy to nie tylko mleczarstwa, ale w ogóle gospodarstw rolnych, bo w gospodarstwach o innych profilach też migranci są potrzebni. Bez migrantów amerykańskie rolnictwo nie da sobie rady.
Absolutnie tak. Nie da sobie rady, dlatego że zasadnicza część tej trudnej pracy, a produkcja mleka należy do najtrudniejszego działu produkcji rolnej, no oparta jest na imigrantach, a więc ich deportacja jest działaniem, można powiedzieć, zbyt radykalnym i wprawdzie Cel, podejrzewam, był szczytny, a więc ograniczenie wydatków na zasiłki, na pomoc socjalną dla migrantów. Natomiast tu dokonano działania radykalnego w postaci wyrzucenia wszystkich, którzy nie mieli uregulowanego prawa do pobytu.
No, zdaje się, że tam jest większa zależność niż od nas, od najemnej siły roboczej z Ukrainy, czy też z Białorusi w gospodarstwach.
Absolutnie tak, no, kilkukrotnie większa. Także w Polsce w produkcji mleka to myślę, że nie więcej jak 20% pracowników jest z zewnątrz, natomiast w Stanach Zjednoczonych, w tych krajach, w tych landach, czy też w tych stanach, które specjalizują się w produkcji mleka, waha się od 70 do 80%, a więc zasadniczo oparta jest na...
Ale unijne gospodarstwa mleczne też mają problem z siłą roboczą, mimo że są mniejsze od farm amerykańskich.
No tak, no jest... Cała Unia Europejska zmaga się z problemem demograficznym, z tym, że następcy nie chcą zajmować się produkcją mleka, bo jest to praca ciężka, niewdzięczna, ale i też obarczona pewnym ryzykiem, zarówno krótkoterminowym, jak i długoterminowym. Długoterminowe ryzyko, no to oczywiście umowy o wolnym handlu, a z kolei to krótkoterminowe, no to te koszty produkcji, które w tej chwili, no można powiedzieć, cały czas rosną, z którymi producenci mleka się cały czas zmagają.
Więc tutaj widzimy siłę gospodarstw, polskich gospodarstw rodzinnych nastawionych na produkcję mleka, które no, dają dużo surowca dzięki ciężkiej pracy, dzięki no, zaangażowaniu od wielu pokoleń mleko. No bo to, jak mówiliśmy, Unia się jednak sprzyja gospodarstwom rodzinnym, ale jak od zachodu do wschodu będą naciskały farmy mleczne, które na Ukrainie się rozwijają, w Rosji, nie mówiąc o państwach Mercosur, no to jakbyśmy poza Unię weszli, to by były duże kłopoty.
No absolutnie tak. No, zgadza się, no, wchodzimy w konkurencję z Ukrainą, tam akurat relacje są dokładnie odwrotne, mianowicie w Polsce blisko 90% mleka pochodzi z gospodarstw rodzinnych, natomiast w Ukrainie 94% surowca pochodzi z gospodarstw przemysłowych, a więc tych dużych ferm, które mają po kilka tysięcy krów i czasami więcej, a więc Unia Europejska, a w szczególności tu Polska, jest w tej chwili taką ostoją jeszcze tych gospodarstw rodzinnych.
No a nasi mleczarze chcieli wprowadzić mapę drogową, zrobić wejścia mleczarstwa unijnego do wejścia mleczarstwa ukraińskiego do Unii Europejskiej? Chcieli dokonać samobójstwa.
No ta mapa drogowa będzie prowadziła tylko do tego, że gospodarstwa polskie będą traciły swoją przewagę konkurencyjną z miesiąca na miesiąc ekonomicznie, a więc przez wysokie koszty produkcji będą no niestety wypierane z rynku przez gospodarstwa przemysłowe ukraińskie, które produkują no znacznie taniej. I tu właściwie dyskusja na ten temat w mediach jest oczywiście prowadzona, natomiast brakuje absolutnego takiego sprzeciwu, że Polska nie ma żadnego interesu w tym, żeby integrować się z mleczarstwem ukraińskim.
Ja też tak uważam, no ale jakoś to zagrożenie także ze strony mleczarstwa rosyjskiego jest niedoceniane. A mówi się szeroko o Mercosurze, które jest, to też jest zagrożenie, ale nie takie jak Ukraina czy też Rosja.
No absolutnie tak. No przede wszystkim z krajów Mercosur nie będziemy mieli do czynienia z importem artykułów świeżych, tych, które są produktami pierwszej potrzeby oferowanymi przez wielkie sieci handlowe. Natomiast z kolei z Białorusi czy z Ukrainy jest na tyle blisko, że również grozi nam wręcz niekontrolowany import produktów przede wszystkim świeżych. Z krajów Mercosur póki co to zagrożeniem dla produkcji są sery i tylko z Argentyny.
Są sery i proszki.
I tylko z Argentyny, bo Brazylia nie jest żadnym dużym producentem mleka, natomiast Argentyna jest producentem rozwijającym się i faktycznie z tamtej części jakieś zagrożenie płynie, natomiast zdecydowanie większe ze wschodu i absolutnie tego nie należy lekceważyć i posługiwać się narracją, że na wschodzie jest jakieś, bym określił, zacofanie, czy też nie nadążają za postępami technologicznymi. Nadążają i to zdecydowanie szybciej niż nam się wydaje.
Mamy konflikt na Bliskim Wschodzie, wojnę między Izraelem i Iranem, plus jeszcze inne państwa wchodzą w grę, w tą grę wojenną. I jak odbije się ta wojna na rynku żywności, w szczególności na rynku mleka?
Tak, no przede wszystkim należy wspomnieć, że cała gospodarka, w tym gospodarka rolna, funkcjonuje w oparciu o nośniki energii. Jeśli chodzi o baryłkę ropy naftowej i ceny paliw, z całą pewnością one wzrosną w wyniku tych napięć. Natomiast z kolei kapitał wolny będzie migrował w kierunku wzmocnienia dolara, dlatego że wiele osób będzie kupowało tę walutę, a więc dojdzie do osłabienia złotówki, a wzmocnienia waluty, jaką jest dolar.
To dobrze dla naszych eksporterów.
Dla eksporterów dobrze, natomiast z kolei wysokie ceny paliw będą wpływały na Na wysokie koszty produkcji. Podrożeje również gaz, dlatego że ma tu to silną koincydencję z Bliskim Wschodem, a więc należy spodziewać się wzrostu zarówno gazu, jak i oleju napędowego, co przełoży się na wzrost kosztów produkcji i przetwórstwa mleka. Podrożeją również nawozy, dlatego że Iran jest jednym z istotnych producentów nawozów na rynku globalnym, a więc wszelkiego typu napięcia będą oddziaływać w kierunku podrożenia cen nawozów, co wpłynie na wzrost kosztów produkcji rolnej.
Z drugiej strony chodzi o proszek mleczny czy serwatkowy. Te owe produkty powinny iść w górę. Chodzi o cenę, bo zawsze jakieś zamieszanie czy jakieś tego, to no ten proszek jest potrzebny choćby na rezerwy.
No, z całą pewnością wszelkiego rodzaju konflikty zbrojne wpływają na to, że gospodarki światowe zaczynają odbudowywać bądź budować zapasy. Jednym z takich produktów strategicznych, jeśli chodzi o zapasy żywności, jest masło i odtłuszczone mleko w proszku. Dlatego tu należy spodziewać się wzrostów i myślę, że dla polskiej gospodarki, dla mleczarstwa to są akurat dobre sygnały, dlatego że ceny zbytu powinny być na wysokim poziomie.
No moim zdaniem wzrosną też ceny zbóż.
To prawda, jeśli patrzymy na to w tym krótkim terminie tak, natomiast z drugiej strony w kuluarach Unii Europejskiej mówi się o uruchomieniu dwóch umów. Jest to umowa Mercosur i mówi się na razie nieoficjalnie, że w okresie żniw ma być całkowita liberalizacja handlu z Ukrainą. Jeśli by do tego doszło, to z kolei to będzie oddziaływać w kierunku obniżania cen podstawowych produktów zbożowych.
No ale mam nadzieję, że Polska nie wpuści zboża ukraińskiego.
No myślę, że powinna zadziałać tak, jak zrobiła to w 2023 roku, czyli zablokować dopływ zboża ukraińskiego, bo w przeciwnym razie zmaterializuje się scenariusz z ceną pszenicy na poziomie około 500 do 600 zł za tonę.
A jak są ceny mleka w całej Unii? Kształtują się.
Ceny mleka w Unii Europejskiej są w chwili obecnej dość mocno zróżnicowane i one wahają się od 40 paru do 60 paru eurocentów za kilogram, natomiast wartość przeciętna w poprzednim miesiącu wyniosła 53 eurocenty za kilogram, a więc około 2 zł i 31 groszy za 1 litr.
To jest cena o 5 groszy wyższa od ceny przeciętnej w Polsce, natomiast w Niemczech z kolei cena przeciętna jest praktycznie na identycznym poziomie jak cena w Polsce, a więc jesteśmy nieco poniżej ceny przeciętnej z Unii Europejskiej, natomiast praktycznie na równi z cenami uzyskiwanymi w tej chwili w Niemczech.
Ale Piątnica nadal płaci najlepiej w Europie, tak?
Ponad 50 groszy powyżej średniej unijnej, także jest to absolutny prospekt, absolutny rodzynek w tym mleczarskim cieście w Unii Europejskiej i faktycznie te ceny są rekordowo wysokie, także jest to model godny naśladowania, natomiast póki co w Polsce zbyt wielu naśladowców nie ma.
Powiem tak, siła przetwórcza polskich zakładów mleczarskich jest bardzo duża. No, mamy, można powiedzieć, niewykorzystane moce produkcyjne, duże rezerwy. I co będzie, jeżeli w Polsce dojdzie do załamania produkcji mleka na skutek pewnych decyzji politycznych, załamania produkcji mleka? No, na przykład tego mleka będzie mniej, znacznie.
No, z całą pewnością pogorszy to wyniki finansowe całego sektora mleczarskiego. Zarówno stracą producenci wskutek zmniejszonej ilości, ale i stracą przetwórcy, dlatego że mniejsza ilość przetwarzanego mleka w zakładzie produkcyjnym w sposób bezpośredni wpływa na koszty jednostkowe, a więc koszty przetwórstwa staną się wyższe, a z kolei nie znajdą one odzwierciedlenia w cenach produktów mleczarskich, które zasadniczo zależą od rynku globalnego, a więc
Wychodzimy z Unii, tracimy rynek unijny i już jest nadprodukcja mleka.
i to całkiem spora, dlatego że przecież ponad 70% naszego eksportu to jest rynek wspólnotowy, o czym zapominać nie należy. Mrzonki o znalezieniu alternatywnych rynków zbytu w zasadzie są, można powiedzieć, myśleniem wyłącznie życzeniowym i póki co to my na tę Unię jesteśmy skazani. Unię w jakimś tam sensie trzeba reformować, mam tu na myśli reformę wspólnej polityki rolnej, natomiast absolutnie nie kontestować w całości, dlatego że jest to działanie naiwne, krótkowzroczne i prowadzące do znaczącego pogorszenia wyników finansowych.
Dziękuję za.